Cześć wszystkim, z tej strony Fawon i witam was w kolejnym materiale na kanale. W dniu dzisiejszym przedstawię wam dziesięć porad dla survivalowców w Minecraft. Ale jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym was poprosić o pomoc, ponieważ pod ostatnim filmem była naprawdę bardzo fajna aktywność. No niestety YouTube postanowił tą aktywność zdecydowanie cofnąć, tak więc odjęło mi wszystkie łapki w górę, które zostawiliście, jak i odjęło też część subskrypcji. Dlatego upewnijcie się, czy nadal subskrybujecie ten kanał, dla pewności możecie odsubskrybować i zasubskrybować ponownie. No i przede wszystkim proszę was również o zostawienie łapeczki pod tym filmem. A my zaczynamy! Mieliście kiedyś taką sytuację, że zajęliście się eksploracją Minecrafta do takiego stopnia, że zapomnieliście o zbliżającej się nocy? Mam dla was dobre rozwiązanie. Wystarczy wam tylko trochę kamienia, wodę oraz lawa. Podsadzacie się około pięciu kratek do góry i tworzycie platformę na kształt rombu. Udajecie się w mniej więcej bezpieczne miejsce, a na samym środku wylewacie lawę. Kiedy lawa spłynie do samego dołu, zbieracie lawę oraz zalewacie wszystko wodą. Zbieracie wodę i możecie już wejść do swojego nowego lokum. Sama baza może nie wygląda najładniej, ale w tak wybudowanym szybkim domku możecie ukryć się przed potworami. Najprawdopodobniej mieliście już taki problem, że znaleźliście sobie idealne miejsce na domek, ale no niestety jest ono zarośnięte trawą. Możecie ją oczywiście zbierać ręką, ale możecie też posłużyć się wiaderkiem wody. Rozlewając je możecie naprawdę bardzo szybko pozbawić teren jakiejkolwiek trawy, kwiatków, czy być może również też pochodni, więc na to trzeba uważać. Niemniej jednak uważam to na, za naprawdę najszybszy sposób na zbieranie trawy. Na koszenie może powinienem powiedzieć. Piszcie w komentarzach, jak wy na to mówicie. Jak zapewne wiecie, sposobów, żeby zwierzęta zostały w zagrodzie, a gracz mógł normalnie przejść, jest wiele. Czy to netherbrick fence, czy może to też dywany na płotkach, omówione już zresztą w poprzednim odcinku. Niestety jest jeden problem. Jeżeli chcemy taką szkapę zaprowadzić do zagrody, to musimy bawić się w podstawianie bloków albo inne tego typu sprawy. Rozwiązaniem są natomiast trapdory, które jeżeli umiejscowimy dobrze, sprawią, że będziemy mogli taką szkapę normalnie do zagrody wprowadzić, a ona nie będzie już w stanie wejść. Niestety ma to też również drobny minus, ponieważ przez to ogrodzenie mogą przechodzić zarówno zwierzęta, jak i wrogie moby, dlatego trzeba tego używać z głową na karku. Najprawdopodobniej wiele z Was wie, że jeżeli chcemy mieć kolorową wełnę, to musimy zabarwić samą wełnę, żeby otrzymać dany kolor. Czy wiedzieliście jednak, że da się to załatwić zdecydowanie prościej? Wystarczy zabarwić owce. Tak jest, słuchajcie, można barwić każdą owcę i z niej będzie wypadała właśnie ta kolorowa wełna. Więc jeżeli dla przykładu potrzebujecie nieskończoną ilość niebieskiej wełny, to nie barwcie samej wełny, tylko owce.
Grając w Minecrafta na świecie survival najprawdopodobniej w pewnym momencie trzeba zrobić nową kopalnię. I teraz jest jedna sprawa, o ile podróż w dół jest bardzo prosta, wystarczy wycelować do wody, to tyle trzeba się wysilić, żeby pójść w górę. Chociaż czy oby na pewno, dziś pokażę wam sposób na bardzo prostą i szybką windę. Potrzebne nam do tego będzie wiaderko wody, kelpy, mączka kostna oraz jeden piasek dusz. Na samym szczycie umiejscawiamy wiaderko z wodą. Zeskakujemy na dół do kopalni i na samym dole windy umiejscawiamy soul sand. Pamiętajmy jednak, żeby zakryć komorę tabliczkami, inaczej woda może się rozlać. Na samym dole wsadzimy kelpa i rośniemy go mączką kostną aż do momentu, kiedy ten przestanie rosnąć. Następnie płyniemy do miejsca, gdzie kelp przestał rosnąć. I jeżeli tak jak w tym przypadku kelp przestał rosnąć już na samym szczycie, nie musimy nic zrobić. Jeżeli zaś nie wyrośnie na samym szczycie, trzeba dosadzić go ręcznie. Zeskakujemy z powrotem na dół i niszczymy kelpa na samym dole. Od teraz nasza winda będzie automatycznie boostować nas do góry. Bardzo szybki sposób na przemieszczanie się góra-dół. Tak w sumie nie wiem, czy ta ciekawostka przyda wam się w stu procentach na survivalu, ale jeżeli macie jakąś zbroję skórzaną i nie podoba wam się jej kolor, bo jest farbowana, możecie go zmyć. Wystarczy wam do tego kociołek. Tak jest. Wystarczy, że na taki kociołek klikniecie i zbroja zostanie wymyta. Chociaż bardziej w sumie powinienem powiedzieć, że wyprana. Jak zapewne wiecie, kurczaki da się rozmnażać za pomocą nasion pszenicy. Ale czy wiedzieliście, że można do tego wykorzystać wszystkie rodzaje nasion, które są dostępne w grze? Zarówno dyni, arbuza, jak i buraka. Wszystkie zadziałają. Zdarzyło wam się, że kiedy szliście do Netheru, spotkaliście Ghasta tuż przy portalu? Cóż, nie jest to zbyt przyjemna sytuacja, kiedy taki ghast rozwali portal. Na całe szczęście jest jeden tani budulec, którego ghast nie potrafi zniszczyć i jest to cobblestone. Więc jeżeli chcecie zabezpieczyć swój portal, najlepiej użyć właśnie tego budulca. Jeżeli zamierzacie zrespić Withera, żeby go zabić, dobrym pomysłem będzie zrespienie go pod ziemią. Po pierwsze dlatego, że nie ucieknie, a po drugie dlatego, że istnieje spore prawdopodobieństwo, że odkryje wam całkiem spory kawałek świata.
To wszystko, co przygotowałem na dzisiaj, ale spokojnie, spokojnie, asów w rękawie mam jeszcze kilka, dlatego jeżeli podobał wam się ten materiał, nie zapomnijcie zalajkować oraz najlepiej też zasubskrybować kanału. Możecie też wysłać go znajomemu, znajomej, która również nie potrafi grać na survivalu, może mu albo jej pomożemy, a ja się z wami żegnam, tak więc dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!